Tomasz Barański, jak wszyscy wiemy, to wybitny polski tancerz zawodowy, choreograf i instruktor tańca. W czwartej edycji programu Dancing with the Stars Taniec z Gwiazdami miał dużo szczęścia, ponieważ wraz ze swoją partnerką Eweliną Lisowską najpierw odpadli z programu, ale ze względu na kontuzję Anny Cieślak powrócili do show i wygrali go. Obecnie tancerz występuje w duecie z Justyną Żyłą, która niestety jest ciągle krytykowana przez jurorów. Czy Tomek ma szansę na ponowne wygranie programu? Czy mając taką partnerkę u boku jest to niemożliwe? W tym filmie postaramy się odpowiedzieć na to pytanie. Zacznijmy jednak od tego, jakie dokonania ma Tomasz Barański i jak trafił do telewizji. Tancerz urodził się 19 grudnia 1980 roku w Kielcach. Gdy miał 10 lat, zmarł jego ojciec, a 2 lata później odeszła także jego mama. Po śmierci rodziców wychowaniem chłopca zajęły się starsze siostry. Pierwsze taneczne kroki Tomasz stawiał w szkole tańca i wdzięku Step by Step, mieszczącej się w Domu Kultury Sabat w Kielcach. Dzięki temu trzykrotnie zdobył tytuł Mistrzów Polski formacji tanecznych, a także 3 Puchary Polski. W 1999 roku zaczął trenować z Edytą Herbuś i razem osiągnęli międzynarodową mistrzowską klasę S w tańcu latynoamerykańskim oraz odnieśli wiele innych sukcesów. Łączyło ich także coś więcej niż taniec, ponieważ byli parą przez 12 lat. Tomasz Barański prowadzi szkołę tańca Revolution w Józefowie. Jako choreograf przygotowywał teledyski dla Stefano Terazzino czy też zespołu De Mono. Co ciekawe, stworzył także układ do zwycięskiego występu Roksany Węgiel w konkursie piosenki Eurowizji dla dzieci w Mińsku. W 2010 roku wystąpił w piątej edycji programu You Can Dance po prostu tańcz, w którym doszedł do półfinału. W tym samym roku zadebiutował w parze z aktorką Marią Niklińską w 12. edycji programu TVN Taniec z Gwiazdami. Rok później odbył 3-miesięczne stypendium w Broadway Dance Center w Nowym Jorku. W 2014 roku założył grupę taneczną Next, która występowała m.in. podczas Sopot Hit Festival, SK Music Awards czy też podczas wyborów Miss Polski. Jako trener w Dancing with the Stars Taniec z Gwiazdami realizowanym przez Polsat występuje od 2014 roku. W parze z Eweliną Lisowską wygrał czwartą edycję show. Obecnie podczas 9. edycji tańczy z Justyną Żyłą, znaną głównie z tego, że jest byłą żoną skoczka narciarskiego Piotra Żyły. Zresztą więcej o niej możecie obejrzeć w naszym innym filmie. Wygląda jednak na to, że celebrytka nie ma talentu do tańca. Już po pierwszym treningu Tomasz Barański widział, że wcześniej nie miała ona do czynienia z tańcem ani większym wysiłkiem fizycznym. I pomimo tego, że według Tomka jego partnerka taneczna zrobiła już bardzo duże postępy, to jej występy na żywo wciąż są krytykowane przez publiczność i bardzo źle oceniane przez jurorów programu. Iwona Pavlovic w pierwszym odcinku była wręcz bezlitosna. Skrytykowała Żyłę następującymi słowami. Aż przełykałam ślinę, mówiłam o wysokim poziomie tej edycji, cofam te słowa. Moje ciało krzyczy, jestem zaskoczona, tańczyłaś jak przedszkolak, tańczyłaś to za dużo powiedziane, masakra. W drugim odcinku Żyła zatańczyła nieco lepiej, ale dalej nie było rewelacji. Iwona Pavlovic dała jej o jeden punkt więcej niż poprzednio, ale znowu jej nie oszczędzała.
W rozmowie z Plotkiem jurorka przyznała, że nie zamierza przepraszać Justyny Żyły, ponieważ uważa, że nie ma za co. Jej intencją nie było obrażanie celebrytki, ale bardzo denerwuje ją, jak Żyła kaleczy taniec. Mimo wielkich starań Tomasza trzeci odcinek w wykonaniu Justyny również okazał się klapą. Andrzej Grabowski oszczędził komentowania jej występu. Tymczasem Ola Jordan cieszyła się, że Żyle udało się przeżyć cały taniec, a Iwona Pavlovic po raz kolejny nie przebierała w słowach. Powiedziała, że jest przerażona. Zdaniem Czarnej Mamby celebrytka zawdzięcza wszystko i wyłącznie swojemu partnerowi tanecznemu Tomkowi Barańskiemu, który robi co może, aby ją jakoś poprowadzić. Justyna Żyła po raz kolejny przeprosiła za swój słaby występ i przyznała, że jest na siebie bardzo zła. Najciekawsze jest to, że pomimo złych ocen i komentarzy para zdołała przejść do kolejnego odcinka dzięki głosom widzów. Czy publiczność dla własnej zabawy przedłuża mękę Tomasza Barańskiego? A może osobom oglądającym program jest żal Justyny, która nie radzi sobie z presją i jest ostro krytykowana przez jury? Jak mówi blogerka, stres ją paraliżuje, a widzowie mogą zauważyć, że po występach jest bardzo zasmucona. Celebrytka przyznała, że musi nad tym popracować, ale już przynajmniej wie, w jaki sposób ma to zrobić. A jest o co walczyć, ponieważ mówi się, że za jeden odcinek inkasuje nawet 10 tysięcy złotych. Tomasz Barański twierdzi, że podczas prób Justyna tańczy zdecydowanie lepiej. Zdaniem tancerza wszystko jeszcze przed nimi. Wystarczy tylko, że jego partnerka odblokuje się w występach na żywo i zaprezentuje to samo, co podczas treningów. A co wy myślicie o Tomaszu Barańskim i jego szansach na wygranie w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia!